Jest taka historia, którą zasłyszałem od jednego z naszych współbraci, którą bardzo lubię powtarzać, bo bardzo mi się podoba. Otóż on jeszcze, kiedy nie był osobą specjalnie wierzącą, jak był jeszcze na świeckich studiach, to jeździł z kolegami na wakacje w góry i wracając z jednego z tych wyjazdów, postanowili zatrzymać się w Częstochowie. Taką mieli intuicję. I jak podeszli pod wały Jasnej Góry, to tam się okazało, że było ogromne spotkanie charyzmatyczne z kaznodzieją Ojca Świętego, czyli z ojcem Cantalamessą. I tak sobie stanęli na końcu i nagle słyszą, że ojciec Cantalamessa mówi: jest tu kobieta w wieku około 50 lat, która jest na wózku inwalidzkim, którą teraz Pan Jezus uzdrawia i każe jej wstać z wózka inwalidzkiego. No i tak patrzą i dosłownie parę metrów przed nimi kobieta w wieku około 50 lat wstaje z wózka inwalidzkiego. Stanęli tacy zamurowani. Jeden mówi: wstała. Drugi mówi: no rzeczywiście wstała. A trzeci: chodźmy na piwo. Bardzo lubię tą historię, bo ona mi się bardzo kojarzy z tym, co nam dzisiaj w Ewangelii mówi święty Mateusz. Święty Mateusz nam lubi stawiać dwie postawy obok siebie i zachęcać do wyboru, do pójścia za jednym z przykładów. Są niewiasty, które widzą anioła, które widzą otwarty grób, pusty grób i które biegną, żeby podzielić się wiadomością, że Jezus żyje. Chociaż go jeszcze nie widziały, to biegną podzielić się tą wiadomością, że On żyje. I właśnie wtedy, kiedy biegną podzielić się tą wiadomością, to spotykają Go na swojej drodze. Mogą Go objąć i usłyszeć Jego głos. No i jest też ta druga postawa. Postawa tych żołnierzy, którzy są przy grobie właśnie dlatego, że arcykapłani się obawiają, że skoro Pan Jezus zapowiedział, że zmartwychwstanie, to ktoś będzie próbował ukraść Jego ciało. Znaczy sfingować zmartwychwstanie. Oni tam są i mimowolnie jakby dzieje się to, czego oni by nie chcieli. Pan Jezus zmartwychwstaje rzeczywiście. Stają się świadkami tego, że nikt Jego ciała nie ukradł, ale że rzeczywiście spełnił to, co zapowiedział. I co się dzieje dalej? Biorą pieniądze i zaczynają opowiadać kłamstwa. Można powiedzieć, Widzieli takie same wydarzenia, co niewiasty. Słyszeli takie same słowa, a ich reakcja jest zupełnie odwrotna. Nas dzisiaj ta Ewangelia bardzo mocno zaprasza, żebyśmy poszli za przykładem tych kobiet, które biegną, żeby powiedzieć innym, że On żyje. Tak będziemy z innymi dzielić się tą radosną wiadomością, że On naprawdę żyje. To po drodze będziemy mogli usłyszeć Jego głos i objąć Go.